Witam. Dzisiaj omówimy sobie możliwości zamiany obiektów rastrowych na obiekty wektorowe. Jak widzicie, tutaj mamy dwa obrazki. Obydwa są obrazkami rastrowymi, gdzie możemy to rozpoznać, gdyż nie mają one wypełnienia. Przy próbie kadrowania pojawiają się wprawdzie punkty wektorowe, ale służą one jedynie do konwertowania całego obrazka. Jak możemy taki obrazek zamienić na wektor? Nic prostszego, musimy na niego nacisnąć. Na górze pojawia nam się trasuj mapę bitową. Wybieramy tą opcję. Ja zawsze wybieram trasowanie konturów i wybieram logo. Opcja najlepsza w tym przypadku. Jak widzicie, nasz obraz stał się obrazem wektorowym. Nie jest on dokładny i nie za bardzo nam się podoba, więc dlatego możemy dokonać modyfikacji. Na pewno musimy dodać więcej szczegółów po to, żeby obrazek był wyraźniejszy. Już jest trochę lepiej. Możemy go też troszeczkę wygładzić po to, żeby nie było ostrych krawędzi. No i możemy i było mniej punktów wektorowych. Oczywiście możemy też dokonać, zaokrąglić nasze narożniki. W przypadku początkowej pracy polecam zaznaczyć usuń oryginał, gdyż wtedy nie pomylicie się w momencie, kiedy będziecie chcieli pracować już na wektorze. Wciskamy OK. Nasz rysunek został usunięty. Powinien zostać usunięty, niestety nie został. I mamy dwa obrazki. Tutaj jest J P E G, natomiast na górze mamy wektor. Po czym to rozpoznać? Na pewno widać po kształtach. Jest on niestety w całości, czyli należy go rozdzielić. Rozdziel wszystkie grupy i można poszczególne elementy wtedy wyciągać z naszej kompozycji. Jak widzicie, rozwarstwił się on na, na poszczególne kolory, tak jak to było w naszym oryginalnym zdjęciu. Prościej jest, jeżeli mamy <clears throat> prostsze, że tak powiem, kształty. Znowu trasuj, trasowanie konturów, logo. Chwilę czekamy, bo obrazek jest duży. I znowu szczegóły na maksa, gładkość narożników, zaokrąglone.
W tym przypadku nasz oryginał jest o wiele, wiele lepszy, gdyż jest mniej cieni, półcieni, świateł można usunąć i będzie, będziemy mieć całkiem niezły rysunek wektorowy. Prosty, łatwy i szybki sposób zamiany obrazków rastrowych na wektorowe. Fajną rzeczą jest jeszcze to, że można taki nasz rysunek, do takiego naszego rysunku dokonać szybkiego kadrowania. Musimy mieć obiekt, do którego chcemy go przekadrować. Załóżmy, że jest to jakiegoś swojego rodzaju ramka, którą później chcemy wykorzystać do projektu. Potrzebujemy szybko przekadrować nasze zdjęcie. Cóż robimy? Przeciągamy nasze zdjęcie, ale ciągniemy trzymając prawy przycisk myszy, aż najedziemy na nasz kształt i pojawi się celownik. Puszczamy i wtedy mamy opcję przenieś tutaj, kopiuj tutaj i dokonaj szybkiego kadrowania. W tym momencie nasz rysunek został wpasowany w nasz kwadracik. Jak go edyto-, jak go edytować? Należy na niego kliknąć i damy na górze, bądź na dole, bądź w którymkolwiek innym rogu nam się pojawi okienko z edycją. Dajemy edytuj i teraz wszystkie obiekty dookoła wyszarzały, natomiast my możemy swobodnie już przesuwać nasz obiekt. Możemy go zwiększać, zmniejszać, przesuwać. Jeżeli skończyliśmy z kadrowaniem, szybkim kadrowaniem, dajemy zakończ i nasz efekt końcowy jest widoczny od razu. Tak możemy kadrować w dowolnym kształcie każdy jeden obrazek rastrowy.